Dzień dobry jeszcze w 2024 roku, a jeżeli z kimś się słyszę już w 2025, to również cześć, ale już z przeszłości. Chciałabym na wstępie podziękować za tak entuzjastyczny i ciepły odbiór mojego poprzedniego odcinka i dziś zapraszam na małe tournée po głównych aspektach ADHD, które omawiałam przez cały rok. Dlaczego? Ponieważ moje życie zmieniło się o 180 stopni w niemal każdym z nich. Zapraszam na odcinek specjalny o porównaniach. We wstępie użyłam słowa, które z miejsca mnie striggerowało. Porównania. Nie wiem jak u Was, ale to przestrzeń, która wyrządziła trochę krzywd i z którą się teraz mocno mierzę. Aby tego nie robić. Próbuję ułożyć tę myśl w sensowny konstrukt, ale wybaczcie, jak będę uciekać na boki. Wiecie jak jest. A zatem przeczytałam ostatnio fascynujący artykuł autorstwa pani, której nazwiska nie pamiętam, a i artykułu nie byłam w stanie odgrzebać. Przeczytałam, ponieważ ktoś polecił na LinkedInie, więc być może ktoś z Was też czytał i podratuje linkiem. W każdym razie, long story short. To był artykuł, w którym autorka rozważała wpływ zalewania miłością dzieci w imię ochrony przed jakimkolwiek bólem. I przez zalewanie miłością mam na myśli utwierdzenie w przekonaniu, że nasze dzieci są najukochańsze, najwspanialsze, najmądrzejsze i wszystko totalnie naj. I wszystko spoko, dopóki nie dojdzie do momentu pierwszej socjalizacji w przedszkolu czy w szkole, bo wtedy może okazać się, że są jakieś inne dzieci, które też są w swoich dziedzinach naj. I na przykład ja byłam przekonywana, że pięknie rysuję, ale tak patrzę na pracę Kasi i okazuje się, że jej rysunek podoba mi się bardziej. Więc co to znaczy? Że jednak nie jestem najzdolniejsza? Że mama kłamała? O co chodzi? No właśnie, już na wczesnym etapie zaczynamy się orientować w świecie przez porównywanie się z innymi. Zgodnie z moją wiedzą o działaniu ADHD-owego umysłu, odbieramy świat zero-jedynkowo, czy też tylko w odcieniach bieli i czerni. Nie dostrzegamy szarości. Zatem skoro rysunek Kasi jest ładniejszy, to znaczy, że ona jest najzdolniejsza. I spadam wtedy ze swojego piedestału, zaczyna mnie wszystko boleć i po prostu zaczynam się źle czuć. Czas mija, a bodźców tylko przybywa. O zgrozo, nadchodzi okres nastoletni. Mama mówiła, że jestem najpiękniejsza, to dlaczego Tomek woli Monikę? Czy ja jestem od niej gorsza, brzydsza, grubsza, głupsza? Dorosłam. Zaczynam pracować. Jedno, drugie, trzecie CV, czwarte, piąte, 68. Dlaczego ciągle wybieram kogoś innego? Co jest ze mną nie tak? No i creme de la creme. Poznaję mężczyznę, który ma jakąś przeszłość. I ta przeszłość ma imię, duszę i masę cech, do których się porównuje. Potem co? Zakładam rodzinę, mam dzieci. No i te dzieci są najlepsze przecież, nie? No bo moje. I one w końcu idą do szkoły. I okazuje się, że inne dzieci w klasie mojego dziecka mają lepsze oceny, ich rodzice jeżdżą częściej na wakacje.
Co jeszcze można porównać? Ta przykładowa historia nie jest taka jeden do jednego moją historią, ale jestem absolutnie pewna, że w którymś z aspektów, który został poruszony, w jakiś sposób się zgodzicie, prawda? W moim życiu porównywanie do innych odbiło się największym piętnem w okresie przechodzenia z nastolatki w młodą dorosłą i był to okres związany z tym epizodem, kiedy tańczyłam. I jest to logiczne, prawda? Ja na tle zespołu, ja na tle innych zawodniczek, później ja na tle trenerów. Taniec zrobił bardzo dużo dobrego, ale kosztował też wiele zawodów, bo nie umiałam walczyć o siebie bardziej tak, jak robili to inni. Więc co? Więc czułam się źle. Bo co? Bo czułam się gorsza. Czułam się gorsza przez wiele lat, z różnych powodów, ale pewnego razu przyszła niespodziewanie ona. Eureka! Co wystarczy zrobić, by nie czuć się gorszym? No przecież przestać się porównywać. Czy to nie jest piękne w swojej prostocie? Jedyne, co staram się porównywać, to ja z wczoraj. I przygotowując ten odcinek, spisałam kluczowe aspekty i najpierw chciałam je omówić tak jeden po drugim, tak jak jest skonstruowany format tego podcastu. Jednak zauważyłam, że poszczególne aspekty mają wspólne mianowniki. Dlatego obgadywanie roku 2024 będzie leciało chronologicznie, ale w podgrupach. Zatem grupa numer 1. I będę mówić tutaj tytułami odcinków. Słomiany zapał, paraliż, poczucie winy i wszystko albo nic. Ta podgrupa zebrała się ze sobą pod kątem przyczynowo-skutkowym. I teraz takie małe case study będzie. Mam pomysł. On w mojej głowie rośnie. Tu wchodzi myśl. Dobra, zostaw, pojutrze zapomnisz albo przestaniesz chcieć to robić. Rezultat? Znowu mam słomiany zapał. Ale zaczynam się troszkę bronić. Kurczę, ale to ma prawo się udać. Spróbuj. Wchodzi myśl. Ale tego jest tak dużo, nie wiem, od czego powinnam zacząć. Jaki rezultat? Paraliż, nie robię nic. Po jakimś czasie ja nadal walczę i myślę, naprawdę podoba mi się ten pomysł. Ale wchodzi myśl, która mówi, zobacz, jak dużo pracy masz do zrobienia, a wiedzy totalnie niewystarczającą. O, i wpadł nawet syndrom oszusta. I co? I w rezultacie porzucam pomysł, bo skoro nie dam rady, to nie ma sensu się za to brać. I wszystko albo nic. Zamykam to posiedzenie myślą, ale jesteś leniwa, beznadziejna, niekonsekwentna. Dziękuję, poczucie winy, kurtyna. I to było moim chlebem powszednim, dopóki nie postanowiłam się zabrać za swoje ADHD. Czy jestem w stanie opowiedzieć tę historię według pozytywnego scenariusza? Spróbujmy. Mam pomysł i on w mojej głowie rośnie. Teraz wchodzi nowa myśl. Zatrzymaj się, bo się przegrzejesz. I zwykle w takim momencie faktycznie się zatrzymuję. To ma prawo się udać. Spróbuj.
Pamiętaj, przyjdzie paraliż, więc zrób cokolwiek. Każde cokolwiek to więcej niż nic. To i wiecie co? Robię to. Robię najmniejszą rzecz, jak choćby repost śmiesznego mema. To naprawdę mi się podoba. Myśl wchodzi wtedy. Spokojnie, po kolei i bez nerwowych ruchów. Zajmie to więcej czasu, ale w końcu dojdziesz do zadowalającego efektu. No i rezultat? Nie porzucam pomysłu, tylko małymi krokami przesuwam się w stronę jego realizacji. A poczucie winy? No, tutaj już go nie znajdziecie. Kolejna podgrupa to maskowanie, zapominalstwo i praca. Tutaj wspólnym mianownikiem jest wolność. Internet lub książka podsunęły mi kiedyś piękny frazes. Prawdziwą wolność poczujesz wtedy, gdy szczerze będziesz mieć w dupie, co myślą o tobie inni. I pozwólcie, że powtórzę, bo to i mądre, i ważne. Prawdziwą wolność poczujesz wtedy, gdy szczerze będziesz mieć w dupie to, co myślą o tobie inni. Oczywiście pamiętajcie o umiarze. Cenimy zdanie naszych bliskich, ale wywalamy bajlando na opinię ludzi, którzy sobie gdzieś tam istnieją i mają ogromną potrzebę zaopiniowania naszego życia. Och, jak bardzo mnie to zżerało wcześniej i och, jak szkoda, że nie rozwinęłam tego ability wcześniej. Zaakceptowałam fakt, że moja pamięć krótkotrwała jest różna, więc każdy incydent komentuję śmiechem, a nie autoobelgami. I tę samą wolność poczułam, gdy przestałam się układać pod oczekiwania innych. A dlaczego włożyłam tutaj pracę? Ponieważ jestem bardzo dumna z tego, że zmieniałam ją jak rękawiczki. Potrzebowałam tej długiej 18-letniej drogi, by zrozumieć, co jest dla mnie w pracy ważne, co mogę zaoferować i co najważniejsze, jakie potrzeby chcę spełnić, by być zadowoloną z tego, co robię, no i by być z daleka od epizodów depresji. A skoro jesteśmy przy niej, to dołożyłam do trzeciej podgrupy jeszcze dysforię emocjonalną, impulsywność i medikinet. Szybka zabawa. Dostrzegacie tutaj punkty łączące? Znaleźliście? Tak. Tutaj chodzi o regulację emocji. Odkąd wiem to, co wiem, nie rzuca mną od manii po głęboką depresję. Co się z tym wiąże? Nie odczuwam wszechogarniającego bólu istnienia na samą myśl, jakbym miała być odtrącona. A medikinet jest tym żołnierzem dochodzącym z zewnątrz, który wspiera moje poruszanie się w szarości. Bo teraz jak się wkurwię, to umiem się opanować, a nie na przykład rzucać się z motyką na słońce. Całe podsumowanie zakończę taką całkiem osobliwą podgrupą, która będzie moją furtką do nadchodzącej przyszłości. Oversharing, syndrom oszusta i prokrastynacja. Pamiętacie, dlaczego zaczęłam podcastować? No bo chciałam zostać po prostu usłyszana. Chciałam znaleźć zrozumienie, dzięki czemu marzyłam o ukojeniu tego, z czym nie umiałam sobie poradzić. I ten oversharing jest, ale na zupełnie innych zasadach. Na początku szukam zrozumienia w cudzych uszach, ale dziś nagrywam, bo daje mi to ogromnie dużo radości. To, że moje historie i moje gadanie wam pomaga, Jest czymś, czego nawet nie umiem ująć w słowa. I to chyba już przestała być zajawka. Bardzo chcę rozwijać moxie i gorliwie wierzę, że będziecie mi towarzyszyć w tej przygodzie. Na pewno będę bardzo zaszczycona. Moim głównym wrogiem jest syndrom oszusta, który ciągle mi podszeptuje: nie dasz rady, kim ty jesteś, co ty masz do zaoferowania światu? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Przypuszczam, że nigdy nie wyciszę tego głosu, ale mogę go świadomie ignorować. I to robię. Każdy pomysł zaczynam wprowadzać w życie nie ze strachem, a co ludzie powiedzą, tylko z ciekawością, ciekawe, czy to wyjdzie. I z okazji nadchodzącego roku w ramach życzeń noworocznych bardzo chciałabym Was zarazić takim mindsetem, żeby strach przekalibrować w ciekawość. Tak, pamiętam. W tej podgrupie była jeszcze prokrastynacja. Ona jest i będzie. Uważam na podstawie moich doświadczeń i mojego stylu życia, że prokrastynacja będzie towarzyszyć już zawsze przez ilość wymyślanych zadań na minutę. A czasu nie wydłużymy. Zawsze coś zostanie na ostatni moment. Słuchajcie, dziękuję Wam za dziś. I dziękuję za ubiegły rok. Dziękuję Wam za to, że zostałam usłyszana, a dzięki temu zmotywowana do wprowadzenia licznych zmian w moim życiu. Dziękuję, że mogłam porównać Izę z 2023 roku do tej, która mówi do Was teraz. I słyszymy się za 2 tygodnie, czyli 13 stycznia i poopowiadam Wam o moim pijackim alterego Tatianie, czyli dlaczego zerwałam swoją relację z alkoholem. Będzie mi super miło, jak poklikacie wszędzie, gdzie ja słuchacie, w dzwoneczki, gwiazdki czy inne serduszka. Ściskam Was serdecznie. Hej!